Dobry wieczór, witam szanownych Państwa na konferencji po piątym meczu naszej półfinałowej walki. Dzisiaj wygrana G K S Tychy trzy do zera, stan rywalizacji trzy do dwóch. Trenerzy obu ekip razem z nami, proszę o pomeczowy komentarz oraz wybór najlepszego zawodnika w swoim zespole. Aksam Unia Oświęcim i trener Peter Mikula.
Ťažko vyhrať, keď nedáme gól, ale treba priznať, že dve tercie, hlavne prvé dve, domáci boli agresívni, silní, ale oni boli efektívni. Myslím, že zápas ovplyvnila aj situácia v prvej tercie, kedy sme mali niekoľko za sebou vylúčených, čo nám odobralo sily a potom možno to asi zohralo rolu. A keď sme my mali nejakú prevahu, tak sme nedokázali streliť gól. Tretia tretina bola taká, aká bola, trošku sa stiahli dozadu domáci, tým pádom nám otvorili trošku priestor, ale cez to všetko na tie šance, ktoré sme mali, sme sa nevrátili gólom do zápasu a vlastne s výsledkom sme už nič nedokázali spraviť.
Jeszcze zawodnik?
Rožanský.
Różański. Dziękuję trenerze. G K S Tychy i Krzysztof Majkowski.
Zagraliśmy dzisiaj bardzo dobre spotkanie na zero z tyłu. Może tej skuteczności dzisiaj nie było takiej, <clears throat> bo z tych sytuacji strzeleckich stworzyliśmy dzisiaj bardzo dużo, ale, ale tutaj w sumie nie liczy się ilość strzelonych goli, a to, żeby o tą jedną bramkę mieć więcej. Patrząc na atmosferę, którą stworzyli kibice na trybunach, to, to myślę, że my jak gdyby spróbowaliśmy się do tego poziomu dostać i, i myślę, że nam się to udało. Także brawa dla kibiców za, za doping, brawa dla drużyny i, i jeszcze jedno zwycięstwo przed nami. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić w Oświęcimiu. A najlepszy zawodnik Marcin Kolusz.
Dziękuję trenerze. Czekamy na pytania standardowo.
Dlaczego nie grał Lipina? Chory. Chory. I dla, do Krzyśka pytanie, ile razy grał atak w zestawieniu Łopuski, Galant, Baranek w tym sezonie?
Nie wiem.
A ja mogę zapytać, a dlaczego taki nowatorski pomysł z tym przesunięciem?
Dwóch prawoskrzydłowych w jednym ataku.
A to, to na tyle...
No bo, bo w końcu Łopuski z Malasińskim Koluszem to grali już hen hen i trochę, nie?
Ja pamiętam.
I chyba, i chyba są najskuteczniejsi, zresztą udowodnili w tym meczu.
Tak, ale... Tak, ale na podstawie tych e, czterech meczów z Unią stwierdziliśmy, że coś trzeba zmienić, także e, postanowiliśmy postawić na takie ataki.
Obserwacji.
Szybko w trakcie meczu to, to trener zmienił i, i to za, no, funkcjonowało potem.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania jeszcze?
Jeszcze do Krzyśka, a jak ocenisz Łopuskiego? Bo postawiłeś Korusza na zawodnika meczu.
Ba- bardzo. Tak, ale no, z trenerem właśnie przed, przed przyjściem na konferencję żeśmy e, decydowali, kogo postawić na najlepszego. Generalnie cały ten atak e, dzisiaj się wyróżniał i, i postawiliśmy na, na Marcina, ale Mikołaj i, i Tomek też zagrali na bardzo wysokim poziomie.
Rozumiem, że to było ostatnie pytanie, tak? <laughs> Jeśli tak, to dziękuję.
Dziękuję.